Wydany w 2008 roku dodatek do gry World of Warcraft Wrath of the Lich King po dziś dzień pozostaje najpopularniejszym dodatkiem do tejże gry. Pomimo upływu lat jest on wciąż niezwykle popularny i istnieją serwery prywatne, które pozwalają zagrać w ten dodatek w tej oryginalnej formie sprzed lat. Dlatego nic więc dziwnego, że DeAgostini umożliwiło fanom World of Warcraft zbudowanie własnego Lich Kinga, którego będziecie mogli postawić w swojej prywatnej kolekcji i w dodatku pochwalić się, że zbudowaliście go własnoręcznie. Tym razem jednak kolekcja DeAgostini nie jest dostępna w kioskach, a będziecie musieli pofatygować się na stronę internetową, wypełnić tam formularz, aby otrzymać tą kolekcję przysłaną do waszych domów. Dlaczego tak jest, nie mam pojęcia, ale podejrzewam, że chodzi o ograniczenie ryzyka rozesłania do kiosków i salonów prasowych setek tysięcy, jeżeli nie więcej, egzemplarzy numerów, które będą kosztowały 3 zł, ponieważ pierwszy numer tego magazynu kosztował mnie 3 zł, a potem ryzykować, że większość ludzi zrezygnuje na przykład z zakupu kolejnych numerów. To jest tylko i wyłącznie moja spekulacja. Ja zamówiłam dwa pierwsze numery osobiście, ponieważ chciałam sprawdzić, jak to będzie wyglądać, czy to się w ogóle opłaca, jak to będzie wyglądać po przysłaniu i czy byłabym chętna do budowania Lich Kinga. Dlatego dzisiaj odpakujemy sobie tą kolekcję, zobaczymy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Zobaczymy, czy to się w ogóle opłaca. Opowiem Wam pokrótce o tej kolekcji, tego co dowiedziałam się ze strony internetowej, a Wy powiecie mi, czy planujecie kolekcjonować i budować własnego Lich Kinga. Zacznijmy zatem od podstaw. Pierwsze dwa numery przychodzą do Was za oszałamiającą cenę 5 zł. Tak, te dwa numery magazynów kosztowały mnie łącznie 5 zł. Oczywiście z wszelkiego rodzaju broszurkami, które znalazły się w paczce. Ja zamówiłam edycję standardową. Nie zdecydowałam się na edycję rozszerzoną, która zwiększała koszt tej kolekcji o 10 zł w przypadku każdej przesyłki, ale w zamian można było otrzymać taką szklaną gablotę, w której będziemy mogli postawić naszego Lich Kinga. A będzie to spora gablota, ponieważ po złożeniu tegoż oto pięknego modelu ma on liczyć 60 cm. Do przesyłki były dołączone również te oto trzy numery. Dwa tak naprawdę numery to są oczywiście numery magazynu, który pomoże nam złożyć tego Lich Kinga. Natomiast trzecia broszurka to tak naprawdę zestaw informacji na temat kolekcji i ogromny plakat. To akurat jest plusem. Tego to po rozłożeniu prezentuje się plakat. Natomiast z drugiej strony znajdziecie wszelkie informacje, które mogą być Wam potrzebne, kiedy będziecie decydować się ostatecznie na kolekcję. Sam plakat to fajny dodatek, ale najprawdopodobniej go nie wykorzystam, ponieważ nie przepadam, kiedy moje plakaty mają widoczne linie zgięć, więc to już jest dla mnie niestety dyskwalifikujące w wielu przypadkach. Same magazyny, i tutaj podejrzewam ważna informacja dla wielu osób, które są zainteresowane tą kolekcją, są po angielsku, co mnie osobiście nie przeszkadza, ponieważ ja posługuję się tym językiem, ale dla wielu osób, które nie znają tego języka, może być to bariera niestety nie do przeskoczenia. Oczywiście możecie używać translatora, to nie tak, że nie dacie rady, a i ta instrukcja złożenia, z tego co widzę, nie jest specjalnie skomplikowana, ale informuję Was, abyście wiedzieli, że wszelkiego rodzaju notatki, informacje i cały lore opisany w tych magazynach jest po angielsku. Skupmy się jednak na najważniejszym, czyli elementach Lich Kinga. Zdejmujemy tekturkę. Słyszeliście to, nie? Metal. Ha! Ciekawa sprawa. Kiedy usłyszałam ten dźwięk, byłam pewna, że całość jest wykonana z metalu, a jednak nie do końca, ponieważ na przykład taka maska Lich Kinga jest wykonana w 100% z plastiku. Natomiast z tego co widzę, pewne elementy zbroi są metalowe, co w sumie ma sens, bo zbroja jest metalowa, sam Lich King metalowy nie musi być. Do pierwszego numeru mamy dodane 3 elementy zbroi z metalu i dwa elementy korony i twarzy wykonane z plastiku. Same w sobie wyglądają bardzo ładnie, więc tutaj absolutnie nie ma co narzekać. Jest też jedno z ostrzy, śrubokręt i zestaw śrubek, które pozwolą nam zmontować tego Lich Kinga razem. W drugim numerze, z tego co widzę, są naramienniki, zatem sprawdźmy sobie, jak to razem wygląda. Po złożeniu elementów z pierwszego numeru mamy hełm, mamy również naramiennik, a po złożeniu elementów z drugiego numeru mamy ten oto kolczasty naramiennik, w którym będziemy mogli montować głównie właśnie te kolce oraz ten oto emblemat. Sama instrukcja montowania była niesamowicie prosta, nawet dla osób, które nie znają angielskiego. Wszystkie oznaczenia są łatwe do zrozumienia, wszystkie śrubki dostępne w zestawie są oznaczone w odpowiednich woreczkach i dość łatwo jest rozpoznać, gdzie powinniśmy włożyć kolejne elementy. W elementach metalowych znajdują się odpowiednie wyżłobienia, które pozwolą nam włożyć każdy element w dobre miejsce i bez tego strachu, że włożymy w jakieś nieprawidłowe miejsce, źle to skręcimy, a potem wszystko nie będzie pasować do niczego. Jednak ile ta przyjemność będzie nas kosztowała? To jest najważniejsze pytanie. Zarówno za pierwszy oraz drugi numer magazynu oraz wszystkie te elementy, które się tutaj znajdują, włącznie z śrubokrętem, zapłacimy 5 zł. Ta cena jest niesamowicie atrakcyjna, gdyby pozostała tak mniej więcej do końca kolekcji. Jednak jak wiemy, w tych kolekcjach zawsze jest tak, że już od trzeciego numeru ta cena wzrasta. I w tym przypadku będziemy mieć kolekcję, która będzie się składała ze 115 numerów, z czego każdy kolejny będzie kosztował 44,99. Łącznie te 115 numerów będzie dawać całkiem sporą kwotę, ponieważ będzie ona wynosiła ponad 5000 zł, co brzmi już tak dość konkretnie. Jednak co my za tą kwotę tak naprawdę otrzymujemy? Oczywiście to, co najważniejsze, możliwość własnoręcznego złożenia modelu Lich Kinga.
Model ten po złożeniu będzie liczył 60 cm wysokości. Dużo. W tym przypadku będzie to figurka raczej typu Figma, czyli w której będzie można samodzielnie ustawić ją w pozie, jaka będzie Was najbardziej interesować. W zestawie ma się znajdować oczywiście miecz 30 cm, a także figurka będzie posiadała świecące oczy, co jest fajnym bonusem i myślę, że będzie świetnie wyglądało na półce, zwłaszcza w nocy, kiedy będziecie na niego patrzeć i sprawdzać, co robi i czy przypadkiem nie zbliża się w Waszą stronę. Twórcy kolekcji oczywiście obiecują nam bardzo szczegółową zbroję, tworzywo ABS, metal i wysokiej jakości skórę syntetyczną, którą pewnie znajdziemy w kapocie naszego Lich Kinga. Do kolekcji będą oczywiście dodawane bonusy. Będą to m.in. plakaty, będzie to kubek z 9. przesyłką, podkładka na biurko z 15. przesyłką oraz metalowa przypinka z przesyłką numer 19. Osoby, które dopłacą 10 zł do swojej kolekcji, czyli wybiorą tą opcję ekskluzywną, za jakiś czas otrzymają również gablotę, w której będą mogli postawić swojego Lich Kinga i ochronić go przed tym całym kurzem, który najprawdopodobniej przez lata się nad nim zbierze, co akurat jest dużym plusem dla mnie, osoby, która kolekcjonuje wszelkiego rodzaju figurki i doskonale wie, jak to jest walczyć z kurzem, który pokrywa z wiekiem, z czasem wasze figurki. I jeszcze taka jedna informacja, jeżeli będziecie płacić za swoją kolekcję PayPalem, to wraz z numerem 13 otrzymacie plecak z logo World of Warcraft i twarzyczką Lich Kinga. Zatem teraz warto odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ta kolekcja jest dla Was i czy warto. Jeżeli jesteście fanami World of Warcraft, a zwłaszcza dodatku Wrath of the Lich King, to absolutnie nie widzę tutaj powodu, <laughs> aby nie kolekcjonować tego zestawu. Jest to oczywiście zestaw o cenie bardzo wysokiej finalnie, jednak jeżeli się zastanowicie i spojrzycie na wszelkie strony internetowe z figurkami, to gdybyście poszukali figurki o podobnych gabarytach, to myślę, że ta cena byłaby bardzo zbliżona, może troszkę niższa, jednak w tym przypadku mamy ten element i możliwość składania samodzielnie tej figurki i w dodatku upozowania jej dokładnie tak, jak chcemy, ponieważ ma ona elementy ruchome. Natomiast w przypadku takich figurek gotowych po prostu wyciągacie je z pudełka, stawiacie na półce, a potem patrzycie, jak kurz na nich osiada. Dlatego staram się podchodzić do tego dość obiektywnie. Tak, to jest drogo, ale jeżeli lubicie budować, jeżeli coś jest naprawdę waszym ogromnym konikiem, to tak naprawdę kto wam może zabronić realizowania waszej pasji, jeżeli naprawdę bardzo to kochacie i macie World of Warcraft w serduszku, macie World of Warcraft w salonie i World of Warcraft w toalecie i World of Warcraft przy swoim pececie, to dlaczego by nie? Z kolei jeżeli nie jesteście fanami World of Warcraft, to myślę, że no cóż, możecie sobie tą kolekcję odpuścić, ponieważ to jest bardzo konkretna kolekcja skierowana do bardzo konkretnych ludzi kochających bardzo konkretną grę, a samo DeAgostini w swojej ofercie ma naprawdę dużo świetnych innych kolekcji, które być może bardziej Was zainteresują. Zatem dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tej kolekcji, czy wiedzieliście w ogóle, że zaczęła się, czy czekaliście być może na nią, bo wiem, że to jest kolekcja, która ukazywała się za granicą, a teraz jest dostępna w Polsce.
Czy będziecie już go składać, czy uważacie, że to ogólnie pieniądze wyrzucone w błoto? Zatem na dzisiaj ode mnie to już wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał się Wam podobał i że bawiliście się ogólnie <laughs> dobrze przy spoglądaniu, jak być może pakuje się w kolejne problemy z kolekcjonowaniem czegoś, co na pewno, na pewno potrzebuję w swoim życiu, prawda? Potrzebujecie, tak? Komentarze są Wasze, chętnie z Wami podyskutuję, dowiem się, jaka jest Wasza opinia, a jeżeli ten filmik pomógł Wam zdecydować, czy zainteresować się tą kolekcją, albo dowiedzieliście się właśnie z niego o niej, to zostawcie lajka, suba, dzwoneczek, udostępnijcie to wideo szerokiemu światu. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie przy okazji kolejnego filmiku, przy okazji kolejnej wspaniałej kolekcji, przy okazji kolejnej wspaniałej gry, albo kolejnego świetnego zestawu Lego. I pamiętajcie, że zanim spotkamy się ponownie, pograjcie sobie coś fajnego, albo poczytajcie, albo ułóżcie sobie coś fajnego. Dzięki raz jeszcze i pa pa!